Przed Sądem Okręgowym w Gdańsku toczy się kolejny proces, w którym na ławie oskarżonych zasiada Hans G. Niemiecki przedsiębiorca odpowiada za używane w obecności swoich pracowników słowa szkalujące Polaków i nawołujące do nienawiści na tle narodowościowym. Dzisiaj jako świadek zeznawała Natalia Nitek-Płażyńska, która jako pierwsza nagłośniła sprawę.
No problem for me. I would kill every Polak. Scheißegal.
Między innymi takich sformułowań używał niemiecki przedsiębiorca Hans G. w obecności swoich pracowników. Miał w ten sposób nawoływać do nienawiści do Polaków, a także pochwalać ideologię nazistowską. Miał też grozić zatrudnionym tam Polakom.
Sąd proceduje w zakresie trzech zarzutów. Dwa zarzuty dotyczą gróźb karalnych. Trzeci zarzut dotyczy groźby z powodu przynależności politycznej pokrzywdzonej. Tu w niniejszym postępowaniu występują dwie osoby pokrzywdzone.
To już kolejna sprawa, w której oskarżonym jest Hans G. Jak mówi jego obrońca, mężczyzna do zarzucanych mu czynów nie przyznał się.
Nie było takich sytuacji i od początku w tym zakresie się nie przyznaję.
A całą sprawę nazywa celowym działaniem prokuratury w celu zdyskredytowania jego klienta.
Ja czekam teraz na sprawę numer 5, numer 6, numer 7, bo zakładam, że zaraz znajdziemy jakiś inny okres czasu czy inne wydarzenie z okresu bardzo skrupulatnie zbadanego, w ramach którego doszło rzekomo do jakichś przestępstw. Myślę, że jest po prostu celowe, ja się powtórzę, grillowanie mojego klienta.
Dziś w charakterze świadka zeznawała Natalia Nitek-Płażyńska. Relacjonując zachowanie Hansa G. wobec pracowników, przyznawała, że słowa mówiące o konieczności zabijania Polaków, traktowania ich jak służących, przeplatały się z groźbami pod adresem pracowników z powodu ich narodowości.
Było po prostu to rozróżnienie, ja jestem Niemcem, kimś wyżej niż wy, Polaczki, a ty jesteś Polką. Tyle że problem polegał na tym, że ja o tą dumę polską walczyłam w takich rozmowach.
Jak przyznaje była pracownica Hansa G., w tym razem liczy na to, że zeznania świadków pozwolą pokazać prawdziwą twarz mężczyzny. Kobieta liczy na wyrok skazujący.
On mówi wprost, że pozabijałbym Polaków, plus mówił też do mnie, że mnie chętnie razem z moją partią, tak, postawiłby pod ścianą, do nas by strzelał, albo po prostu powiedział, że pewnego dnia przyszedł i powiedział, że mnie pierwszą, gdyby była taka sytuacja jak druga wojna światowa, oddałby do odstrzału, bo widzi, że jestem patriotką, więc ja w sposób zasadny miałam podstawę czuć się zagrożona.
Kolejny termin rozprawy wyznaczono na 2 marca. Hansowi G. grozi 5 lat więzienia.